Elektrozawór master montujemy zaraz na zasilaniu wody z wodociągu lub ze studni. Po co? On odcina nam cały układ nawadniania w momencie, gdy sterownik jest wyłączony. Gdyby którykolwiek z elektrozaworów się nie zamknął lub wystąpiła jakaś awaria na systemie, to wyłączamy sterownik zdalnie czy manualnie i ten elektrozawór odcina nam cały układ. Montujemy taki elektrozawór wraz z filtrem w skrzynce standard. Mamy wyjście wody z wodociągu lub z pompy. Najlepiej zaraz za wyjściem zamontować sobie zawór kulowy, jeżeli nie mamy wcześniej, albo nie mamy możliwości wyłączenia pompy. Zaraz za zaworem kulowym proponujemy pierwsze co filtr zmontować i elektrozawór master. Filtr wcześniej dajemy dlatego, żeby yy, zabrudzenia lub inne zanieczyszczenia nie zablokowały nam elektrozaworu, czy tego master, czy tych kolejnych. Oczywiście na wszystkich połączeniach gwintowych dajemy nić teflonową. I ważne jest to, że filtr jak skręcimy z elektrozaworem, o, żeby on był pod skosem w dowolnym, w dowolnym kierunku. Dlaczego? Odkręcając do czyszczenia filtr, aby wszystkie zanieczyszczenia nam wypadły. Gdy on będzie do góry i wyciągniemy wkładkę, to zanieczyszczenia nam zostaną i wpadną z powrotem. Także teoretycznie filtr wtedy nie działa. Najlepiej jest właśnie, gdy będzie on skierowany delikatnie w dół i tak zamontowany w skrzynce standard, aby było łatwe dojście. Oczywiście na końcu i na początku złączka.